Spróbujmy odczytać petycję, żebyśmy wszyscy tutaj usłyszeli. Poznań, 23 października 2009 roku. Pan Donald Tusk, prezes Rady Ministrów.
Ciągoty artystyczne to miałem chyba od początku. Od pobytu w Niemczech w obozie dla deportowanych w 1945 roku. Właśnie to tam pan Schiller, pani Barbara Fijewska prowadziły, organizowały Teatr Polski. No, jako dziesięciolatek znalazłem się na scenie w jakiejś szopce. Pamiętam do dzisiaj. Mówiłem za stremowanego mojego brata, który nie był w stanie wyjść na scenę. Mówiłem małpę w kąpieli.
Proszę panowie, wchodźcie tutaj.
I powiedzieć, że on jest młodszy od nas.
Troszkę starsi.
Nie?
Tak.
Tu było wejście jedno, pamiętasz, po jednej stronie, drugie po drugiej, dwoje drzwi były.
Tak jest. Ta sala mieściła około 360 do 400 miejsc, tak było.
Tak, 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 tak.
Tyle tutaj na tej sali można było
360 miejsc.
przyjąć widzów.
Panowie, tak czy inaczej, to jest ta sama sala, w której rozpoczęliście tak wspaniałą działalność w latach 50. i 60. W pamięci mieszkańców miasta to był złoty okres działalności wtedy Powiatowego Domu Kultury. Do dzisiaj wspominają wydarzenia, które tutaj się odbywały, przede wszystkim działalność kabaretu, ale także koncerty, które były wtedy znaczącymi właśnie wydarzeniami artystycznymi.
I Szymona znałem, jego brata znałem, jego rodziców znałem dobrze. No to wszystko, Konin wtedy miał około 15-16 tysięcy mieszkańców, się w Koninie wszyscy znali, ale to myśmy byli kolegami. Kiedy dano mi tu możliwość założenia tego Domu Kultury Powiatowego Domu Kultury w latach dokładnie przy końcu 57 roku, w 58 roku ten Dom Kultury powstał. No, spotkałem się z Szymonem w pociągu. Ja mówię: Szymon, gdzie ty jedziesz? A on do Szczecina jadę, a ja jechałem do Wrześni. Ja mówię: co tam robisz w Szczecinie? Prowadzę studencki kabaret. Ja mówię: no słuchaj, no to ty możesz prowadzić w Koninie. Ja jestem tego, on chyba wiedział, że jestem kierownikiem Powiatowego Domu Kultury. No i tu się znalazł w Koninie. No to już poprowadził kabaret, który stał się głośny w Polsce.
Kręciły się w każdym razie koło Domu Kultury już wtedy. No i wtedy poznałem kolegę Pawlickiego, ponieważ prowadziłem zajęcia plastyczne, w związku z tym nadawałem się do zrobienia jakiejś tam scenografii do kabaretu, który sobie właśnie Szymon wymyślił. Młodzi ludzie lubią, przynajmniej wtedy, lubili pracować społecznie, lubili się pokazać na zewnątrz. To jedno. A drugie to na pewno to, że no, chcieliśmy coś tam poprawić. Chcieliśmy, żeby nie było takiego zgniłego, szarego marazmu, żeby to jakoś ten Konin zaczął kwitnąć. To jest zdjęcie całej trójki. Ten młodzieniec to jest właśnie Szymon, podobny.
Mirek Wrocławski,
Włodek, no i ty.
Włodek Szlender.
To pamiętasz? To jest
Tak, to właśnie
to było rodzaj tej, tak, Szymborskiej.
obmyślam świat.
Tu mam z kolei jeszcze jedno, ale tutaj jest jeszcze kilka osób.
Szlender.
Włodek, tak jest.
Włodek Szlender.
Mhm. Tu jeszcze mam, ale to takie małe niestety, bo duże gdzieś mi się zadziało.
Basia.
Jakie to były młode dziewczyny, co? <laughs>
No, nic nie są starsze.
Bo ani się w ogóle się nie zmieniły. Teraz ci pokażę jeszcze te. Bo ja mam takie rzeczy, zbieram. Jakby nie było.
Tak jest. Kierownik Pawlicki. Ja się zabiję.
Hasło Szymon Pawlicki, co wywołuje w mojej pamięci przystojnego, o pałających oczach młodego mężczyzny. Tak bym powiedziała. Pierwsze moje skojarzenie to jest skojarzenie z aktorem.
Aktorem Teatru Gdyńskiego. Dopiero potem wystąpiło to zaskoczenie, jak ja go w ogóle zobaczyłam, ja i wszyscy inni za stołem prezydialnym strajku w Gdańsku.
Zostałem delegatem mojego teatru do Stoczni Gdańskiej, do MKS-u, do tego Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego. To nastąpiło 21 sierpnia, czyli długo jeszcze przed zakończeniem, podpisaniem porozumień, z mandatem, no, z prawem głosu. No i w ten sposób znalazłem się fizycznie w tej Solidarności. Potem powstała tam u nas Komisja Zakładowa Solidarności. To byli pierwsi aktorzy w Teatrze Dramatycznym z Gdyni, którzy stali się członkami nowo powstającego związku. To właśnie potem tworzyliśmy, wybrano mnie, zresztą byłem członkiem prezydium MKZ-u. Wszedłem w skład 17-osobowego prezydium właśnie z Bogdanem Borusewiczem Wałęsa. Ja reprezentowałem środowiska kultury. Kiedy mówiliśmy kwiaty polskie, uderz nam w serca złotym dzwonem, otwórz nam Polskę jak piorunem, otwierasz niebo zachmurzone. To naprawdę wtedy, w czasie tych strajków, a potem, kiedy z drugiej bramy w stanie wojennym mówiłem modlitwę Konrada do czołgów, do milicji, do wojska, do wycelowanych karabinów, poczułem tę radość, satysfakcję z wyboru zawodu.
Jesteś tutaj z Iżyłowskim na tym. Adwokat i róże. Scenografia Kazimierz Łastawiecki.
Jezusie, <laughs> ile już tu nie żyje.